Dlaczego Christiano Ronaldo najadł się wstydu przez system wbudowany? Dowiesz się tego z niniejszego materiału. Czy system wbudowany to jest to samo co moduł elektroniczny, czy może się czymś różnią? System wbudowany to moduł elektroniczny zawierający w sobie mikroprocesor, który ma wgrany pewien software, szyty na miarę danego produktu. Przykładem systemu wbudowanego jest na przykład sterownik do pralki. Swoją drogą stary dowcip o tym, że kobiety też mogą programować, w końcu są pralki, już nie, nie jest taki śmieszny, ponieważ rzeczywiście kobiety mogą dzisiaj programować pralki w języku C. Za pierwszy system wbudowany uważa się dziś komputer pokładowy wahadłowca słynnej misji Apollo. Procesor był taktowany zawrotną częstotliwością dwóch megaherców, czyli jakieś tysiąc razy mniej niż urządzenia, które nosimy dzisiaj w kieszeni. I podczas gdy ten pierwszy był w stanie przyczynić się do wyniesienia człowieka w kosmos, to ten drugi częściej służy nam do przeglądania śmiesznych obrazków. Systemy wbudowane znajdziemy dosłownie wszędzie. W telefonach, w smart zegarkach, w drukarkach, w routerach, w mikrofonach, w słuchawkach bezprzewodowych, w dronach, w rakietach ziemia-powietrze czy w urządzeniach medycznych. Strach zaglądać do lodówki, choć i tam znajdzie się sy- system wbudowany. Systemy wbudowane mogą wyglądać tak, lub tak, lub tak, lub nawet tak. Mogą też być schowane w dziwnych miejscach, o czym przekonał się Cristiano. Była pięćdziesiąta czwarta minuta meczu Portugalii z Urugwajem na Mistrzostwach Świata w Katarze. Właśnie Portugalczycy świętowali gola strzelonego główką przez Christiano Ronaldo. Samemu Cristiano jednak po chwili zrzedła mina, gdy zauważył na ekranie, że bramka została przyznana Bruno Fernandesowi, czyli piłkarzowi, który dośrodkował piłkę w pole karne. Ronaldo rozłożył ręce z niedowierzaniem, próbując przekazać: hej, przecież to moja bramka, dlaczego przypisaliście ją Fernandesowi? Natomiast Cristiano nie wiedział o tym, że w piłce takiej jak ta znajdował się system wbudowany, który miał w sobie różne czujniki, między innymi taki czujnik, który dawał informację o tym, czy ktoś ma kontakt z piłką, czy nie. System wbudowany przekazywał dane do systemu w czasie rzeczywistym. I jak widać na tych wykresach, szybko sędziowie zauważyli, że w chwili, gdy piłka przelatywała koło głowy Ronaldo, nie miała z nim żadnego kontaktu. Swoją drogą zabawny był również widok piłek leżących przy krawędzi boiska podłączonych do ładowarek. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, wciśnij przycisk subskrybuj. Dzięki.